Ważne jest to, że jeśli ja się wypowiadam, to ja też robię coś, mogę się temu przyjrzeć i akceptować pewne rzeczy takim, jakie są, i nie reżyserować przede wszystkim już tego wszystkiego, całego życia, i ten ktoś obok też może mieć swoje własne życie, swoje własne doświadczenia i nawet jeśli uważam, że nie postępuje dobrze w moją stronę, to jest jego doświadczenie, bo jaki ja byłem, jaki ja bym był na jego miejscu, tak się kiedyś cały czas porównywałem, albo ja bym to zrobił zupełnie inaczej, nie? Moim, tak, i to właśnie jest to, moje ego jest, staram się tym właśnie poprzez modlitwę, poprzez przyznawanie się, poprzez rozmowę z drugim człowiekiem, dzielenie się tym doświadczeniem i przypominając sobie, że właśnie to jest punkt szósty, siódmy, zwracając się do Boga o to, żeby usuwał moje wady i fajnie jest, że właśnie teraz w siódmym, robiąc teraz siódmy krok cały czas, pomimo to, że zrobiłem program i mam podopiecznych, robię ten krok siódmy, przez cały czas jestem w stanie przyznać się do wad i prosić Boga o usunięcie ich, akceptując to, jakim jestem, i brać to wszystko jako po prostu moje doświadczenie. I wszystko jest tak, jak jest, nie brać tego wszystkiego tak zupełnie serio i po prostu pozwolić być sobie, pozwolić być temu światu i przez to nie ma tego chaosu ani powrotów myśli o alkoholu i tej obsesji picia. To jest taki punkt zwrotny. Akceptacja samego siebie i wybaczenie nie tylko ludziom, całemu światu, ale przede wszystkim wybaczenie samemu sobie.